Kwiaty. Piwo. Kwiaty. Piwo.
Kupuję?
E, Momencik.
Czy długo będzie się tak modlił?
Myślę, co na prezent dla dziewczyny wziąć.
Jak teraz wyjdziesz, to już nigdy, ale to nigdy się nie spotkamy.
Okej, to cześć.
Chcecie pozbyć się jeża raz na zawsze?
To za dziesięć minut przed blokiem.
Macie pobrać D N A.
Ja na pewno nie będę jeżowi męczył węża.
Jurek!
Pan całuje moją żonę w okolicy ust.
I pożałujesz, niewierna! Zebraliśmy mnóstwo danych. Obliczenia trwały miesiącami. Na koniec z komputera wyszedł jeż.
Mów mi, Lilka.
Jerzy? Co ty robisz w takim towarzystwie?
Pani pytała, czy mam rozmienić, no a nie mam ich.
Nie dzwoń do mnie więcej!
Wiesz, co jest prawdziwym problemem Polski? Nie trudny Gucio, chociaż ostro bzyka. Żaden czeski krecik tutaj nie przypika.
Wciśnie towar, Cudze ma i strzeli gola, no bo koleś ma do kola.
Coca-Cola, browar. On ma cel, Jest zawsze
Odpierdala cię wciąż. Po kolędzie jak ksiądz w łóżku wali triki sześćdziesiąt dziewięć, trzysta sześćdziesiąt.
Trzy świnki, patrz, wszyscy inni zniki. Idę po ślub.
Milczeć!
Kocham cię.
Polska mistrzem Polski.